Dziedzictwo. To stanie się z Yusufem po śmierci Seher. Biedny chłopiec. Kolejna trauma małego bohatera serialu Dziedzictwo. Jak już wiadomo, w ostatnim odcinku drugiego sezonu telenoweli Emanet zginie Seher. Śmierć głównej bohaterki serialu będzie olbrzymim ciosem dla Yamana, ale także dla małego Yusufa, którego los nie oszczędzał. Co stanie się z chłopcem po śmierci ukochanej cioci? Te sceny chwycą za serce, Emanet. Co stanie się z Yusufem po śmierci Seher? Śmierć Seher, kończąca drugi sezon tureckiej telenoweli Dziedzictwo, Emanet, będzie ogromną tragedią. Kiedy wreszcie pomiędzy nią a Yamanem zapanuje spokój, a małżonkowie będą cieszyć się swoją miłością, Seher zostanie śmiertelnie postrzelona. Dramat wydarzy się na ślubie Zii i Cicek, a na śmierć ukochanej będzie patrzył nie tylko Kirimli, ale także mały Yusuf. Co stanie się z nim po stracie cioci, która zastępowała mu matkę? Na początku trzeciego sezonu Dziedzictwa akcja przeniesie się nieco w czasie. Okaże się, że Yusuf zamknął się w sobie i przestał mówić. Yaman, który sam będzie cierpiał po śmierci Seher, nie będzie potrafił mu pomóc. Emanet. Yusuf przeżyje kolejną traumę, przypomnijmy, że ten mały chłopiec już wcześniej przeżył olbrzymią tragedię. Najpierw stracił ojca, a gdy miał pięć lat, zmarła także jego matka. Przestraszonym malcem zaopiekowali się ciocia Seher i wujek Yaman, którzy początkowo kompletnie nie potrafili się ze sobą dogadać. Kiedy postanowili, dla dobra chłopca, wziąć ślub, pojawiło się między nimi uczucie. Rodzice zastępczy towarzyszyli Yusufowi w każdej chwili życia, a ich kłótnie mocno go dotykały.
Dziedzictwo. Nana zajmie miejsce Seher? Jak już wiadomo, po śmierci Seher w życiu Yamana i Yusufa pojawi się Nana. Kobieta, która jest siostrą największego wroga Kirimi, pojawi się po raz pierwszy na cmentarzu, gdzie spotka Yusufa. Początkowo Yaman nie będzie chciał nawet jej widzieć, ale później kobieta zostanie opiekunką chłopca. Z czasem stanie się ważna także dla wdowca.